Na ferie pełne atrakcji zaprasza Dom Kultury w Lubawce. Podczas dwutygodniowej przerwy od nauki można będzie wziąć udział w zajęciach muzycznych, tanecznych oraz odwiedzić ciekawe miejsca na terenie Dolnego Śląska. Pierwsze zajęcia zostały zaplanowane na najbliższy poniedziałek.
Bardzo się cieszę, że w tym roku formuła ferii obejmie wszystkich mieszkańców. Mamy zajęcia dla najmłodszych, dla trochę starszej młodzieży, dla dorosłych oraz dla seniorów. Dzielimy je teoretycznie wiekowo, ale mamy też zajęcia, gdzie wszystkie te grupy mogą się ze sobą spotkać. I tak do południa półkolonia z nami współpracują harcerze i wspólnie zapraszamy na 2 tygodnie artystycznych warsztatów, artystycznych podróży, artystycznych zabaw. Wszystko w klimacie młodego artysty. Kolonia jest odpłatna, ale w tej cenie mamy 4 wycieczki, codziennie po 4 warsztaty, śniadanie, obiad i naprawdę dużo, dużo fajnej zabawy. Po tej ofercie płatnej zapraszamy na ofertę bezpłatną od godziny 14, od godziny 15, zależy w który dzień, do godziny nawet 20. Codziennie zapraszamy na zajęcia muzyczne, plastyczne, artystyczne. Nasza biblioteka też włącza się do tego i mamy też dużo zajęć promujących czytelnictwo. Co jeszcze? Co jeszcze? Będziemy dużo grać, będziemy dużo śpiewać, będziemy dużo tańczyć. Także ta część plastyczna, ta część muzyczna, wszystko razem się połączy i seniorzy, mam nadzieję, że nam w tym wszystkim pomogą. Cały czas będę to podkreślał, bo teraz jest to grupa dla nas bardzo, bardzo ważna.
Podczas tegorocznych ferii zimowych każdy znajdzie coś dla siebie.
Zapraszam na zajęcia artystyczne warsztatowe. Tego jeszcze tutaj nigdy nie było. Będziemy grawerować, będziemy malować farbami akrylowymi, poznamy podstawy tworzenia biżuterii oraz zajęcia muzyczne. Rozpoczynamy zupełnie nowy cykl nauki gry na gitarze, na instrumentach perkusyjnych oraz na ukulele.
Nowością są zajęcia dla seniorów. To właśnie najstarsi mieszkańcy gminy Lubawka będą mogli podczas spotkań zapoznać się z obsługą komputera oraz pogłębić swoją wiedzę w tym zakresie.
Zaczynamy od zajęć, które będą do południa, czyli zwiększenie kompetencji cyfrowych naszych seniorów. Osoby, które nigdy nie korzystały z komputera, chciałyby dopiero zacząć tą przygodę oraz osoby, które chciałyby te kompetencje poszerzyć. Także zajęcia cyfrowe jak najbardziej chcemy, żeby one stały się stałym elementem zajęć w Domu Kultury oraz zajęcia takie artystyczne, troszkę z jednej strony amatorskie, troszkę z drugiej strony profesjonalne, ponieważ seniorzy uczestniczą w kilku naszych zespołach, w kilku naszych sekcjach plastycznych. Chcemy to dalej rozwijać. Także będziemy malować, grawerować, uczyć się grać na instrumentach i coś zupełnie nowego. Zapraszamy na kawę i bingo. Będzie można grać naprawdę ostro, będzie można grać typowo rekreacyjnie, ale jest to całkiem nasza nowa formuła bingo dla osób dorosłych i seniora.